Ale
Mieliśmy postój, widzieliśmy pierwszą możliwość zjedzenia i obstawiam, że będziemy głodować tutaj.
nie będziemy. Ale widziałam tak malutkie żabki usmażone. Karaluchy te, które nam chodziły po pokoju, przyprawione nawet jeszcze jakimś chili. Widziałam też ptaszki, takie dosłownie ptaszki z głową, takie tylko bez piór, chyba nawet pióra nie oskubane, bo tak włożyli do wody, to one pewnie samo odeszło, tak.
Jak wróbelki. Same odeszły. Ale jak wróbelki, takie małe.
Takie wróbelki małe, ptaszków pełno i te ptaszki takie też malusieńkie, czyli ich dzieci też były.
Różne robactwo, ale jeszcze nie pająki.
I jeszcze żaby, żabki takie malutkie, też usmażone, ale jeszcze nie widziałam pająków usmażonych. Jeżeli będą usmażone, to na pewno zrobię też zdjęcie. <laughs> Bo jednak usmażony już nic nie zrobi.
Nie możemy się aż doczekać jutro śniadania. Zbliżamy się brzegu po raz pierwszy.
Mekong. Ale jak wczoraj się ciebie pytałam o ten Mekong, powiedziałeś, że to są chyba wojska amerykańskie.
Wietkong.
A, Wietkong. A, to jest, ale jakie podobne.
No, wszystko jest na Kong. King Kong.
Kong.
Słuchaj, znaczy będziemy przejeżdżać przez ten most i nad rzeką Mekong.
Mekong.
Bardzo słynną z różnych filmów wojennych, ponieważ Mekong jest najdłuższą rzeką jak nie Azji. Choć też nie wiem, czy tam w Indiach nie jest, albo Żółta Rzeka nie jest dłuższa, ale na pewno w tym rejonie, bo się ciągnie aż od Chin. W większości jest granicą wręcz kambodżańsko-wietnamską i chyba nawet z Laosem tam też chyba jest jakoś na granicy. No jest bardzo długa, bo to aż od Chin się ciągnie przez całą długość Wietnamu, aż do ujścia tutaj chyba do Morza Południowochińskiego. Tak oto, dzięki promocjom na przeróżnych stronach internetowych można uzyskać bardzo niezłe opcje sypialniane. I tak dzięki temu mamy apartament w hotelu czterogwiazdkowym na szóstym piętrze, 40-metrowy, z balkonem, z basenem za 100 zł za noc.
Ale ja tu jestem.
Okolica może nie najlepsza. Na dole basen, który wchodzi aż tam do hotelu, ze śniadaniami. No kurwa, taki balkon to ja bym chciał mieć nawet i w domu. Bym się nie musiał martwić. 100 zł za noc, 40 metrów. Możemy tutaj biegać po tym apartamencie. Co tu się dzieje, proszę państwa, co tu się dzieje? Otóż mamy tutaj nadrzędną, naszą wspaniałą, cudowną prezenterkę, ale dziś będzie ta brzydsza strona, czyli ja. Wczoraj, gdy się zjawiliśmy w Phnom Penh, zatrzymał mnie gościu na ulicy, wręcz powiedziałbym złota rączka tutaj miasta. No wszystko jest w stanie gość załatwić po prostu. Jak tylko powiedziałem, no chciałem się go pozbyć, to oczywiście zaczepiał mnie, nie, ciężko się go pozbyć, no to chciałem powiedzieć po prostu, że do niego zadzwonię, on do mnie, że nie mam jego numeru, nie?
Nie da się go pozbyć.
Ja mówię to, żeby mi zapisał, nie? No nie chciałem po prostu, bo on tam, że może mnie zawieźć tu, tam, czego to on mnie proponował w ogóle, no straszne. No ale ja mówię, że muszę sobie najpierw kupić kartę tutaj z internetem. My friend, I have everything. So, nie ma się czym przejmować, mam wszystko. Saszetka, pyk. Karta jest, wziął ode mnie telefon, gdzieś tam coś tam mam, internet, mam telefon, mam, normalnie mogę dzwonić, wszystko. Kilka minut temu rozmawiałem z nim, czy w ogóle on pamięta, bo nie wiem, czy wspomniałem, jedziemy na Pola Śmierci, czyli miejsce, gdzie kilkadziesiąt tysięcy ludzi zamordowali czerwoni Khmerzy bodajże w latach 70. Później, to jest, nie wiem, 75, 78, chyba w tym czasie po prostu tak mordowali nałogową. I on właśnie mi powiedział, że całą jego rodzinę zabili Khmerzy, że brata, matkę, ojca, dalszą rodzinę, że wychowywał się też u ciotki w dalszej rodzinie, że on w ogóle nie stąd pochodzi, tylko pochodzi z prowincji. Że widział też różne egzekucje, raczej nie egzekucje, że widział, no on to ujął w taki sposób, że ja nie do końca właśnie wiem, czy właśnie chodzi o egzekucję, czy że chodzi o właśnie zabieranie ludzi właśnie do tych obozów, bo one były zabierane tam do jakichś tam obozów, nie obozów i tak dalej.
Zdaję sobie także sprawę z tego, że no gość może miał ciężkie życie. Zdaję sobie sprawę z tego, że z pewnością taką historię ma tutaj nie jeden. I jest to historia typowo pod publiczkę. Natomiast co jeżeli w tym jest chociażby ziarno prawdy, że naprawdę on mówił coś takiego, bo gdy go się w ogóle zapytałem, czy on pamięta tych Khmerów, to pierwsza jego reakcja powiedział, że żebym mu wybaczył, ale on nie chce o tym rozmawiać, a jest bardzo wesołym człowiekiem, a nagle bez uśmiechu to powiedział, bo on wszystko mówi z uśmiechem. A nagle powiedział to bez uśmiechu, podczas jazdy. Ja mówię, że dobrze, no po prostu przepraszam, że go zapytałem. Jeżeli jest to drażliwy temat, rozumiem oczywiście, przepraszam, czy coś, nie? No ale on się odwrócił i powiedział, że lubię cię, to ja ci coś powiem. No i właśnie mi mniej więcej to powiedział, że taka, a nie inna historia jakby go spotkała. Fajnie jedzie, nie? <laughs> Bo ja tylko widzę, jak nas rzuca lewa, prawa. Więc no, jeszcze dodał właśnie to, że na samym początku, gdy jakby zrobili z tego atrakcję turystyczną, to w sytuacji, w której przyjeżdżali turyści i cały czas chcieli właśnie na pola śmierci jechać, to po prostu, mówi, aż gotowało się w nim, ponieważ no, on wie, co to znaczy i z czym one się kojarzą. Natomiast dla turystów jest to atrakcja turystyczna, gdzie se pojadą i będą robili zdjęcia, a dla niego już nie. Mówi, teraz jednak no, po tylu latach już się przyzwyczaił do tej mentalności turystycznej, że jednak no, ludzie traktują to jako atrakcję, jako ciekawostkę, mimo że dla nich jest to bolesne.
No i niestety dbam o swoje płuca, to jest taki smog, że to się czuje aż po prostu masakra. Co było?
Zobacz, zobacz.
No więc
To, co będę chciała, to będę wiedziała.
znajdujemy się w tym momencie właśnie na tak zwanych polach śmierci, czyli miejscu, gdzie Khmerowie wyrżnęli naprawdę masę populacji. Mamy angielskiego tour guide'a, który jest wliczony w cenę. 6 dolarów kosztuje bilet wstępu. Trzeba oczywiście być w miarę przyzwoicie ubranym.
No i uszanować jakąś pamięć, tu nie można palić. Pokażemy tylko.
Pokażemy nasz hotel.
O, basen.
Chodź. Ale to się później przyjdę wykąpać.
Znajdziesz w końcu czas?
Tak, przyjdę się wykąpać.
Nie wiem, czy znajdziesz czas. Bo to bardzo wybiera z basenami, a tak naprawdę... O, wiem, gdzie chciałam tego zrobić.
Czego?
Rozwiązanie. No taki kwiatek dostałam.
Basen jest o tyle dziwny, że wychodzi praktycznie rzecz biorąc na ulicę, a tam, gdzie są światła, na samej górze jest nasz balkon. No, thank you very much. W końcu się trochę ochłodziło, możemy iść pozwiedzać dalej. Mamy czwartek. Ostatni dzień lutego, czyli 27 chyba? Albo 28? Nie wiem. Kupiliśmy już bilety, bo prosto z Bangkoku jedziemy do granicy z Malezją, bo Jola chce od razu do Malezji. Niczego po drodze. No i mówię, gdzie by tutaj pójść? Gdzie jeszcze nie byliśmy. Obeszliśmy tutaj świątynie różne i trafiliśmy na Chinatown. Więc przejdziemy się trochę po Chinatown.
A my jak zwykle, 15:10, droższe bilety, a i tak musimy zapierdalać do drugiego wagonu, bo tu jest odwrotnie niż w Chinach. To jest drugi, tak. Siadaj, siadaj.
A tutaj nie jest sypialny. Się nie otwiera. Tu się z tej strony nie wychodzi. Pan zapytaj panią.
เอาไหม คะ แค่นี่
A.
อันไหนจ๊ะนี่เราทางนี้เลย
To jest, Jola, zobacz. Jolu.
25 นี่นะคะ 25 27
No.
ยก
Tak.
25 เนี่ย
Całe to?
Co?
Ale o co chodzi?
A, ja wiem. No bo tutaj masz, ściągają ci, z tego robią, sorry, z tego robią po prostu jedno łóżko na dole, to otwierają i jest drugie łóżko. I to na takiej jest zasadzie.
I my na górze mamy.
I my mamy to i to.
เราไก่
Ja obstawiam, że to jest po prostu na takiej zasadzie, że za dnia, że to nie jest po prostu cały czas, wiesz, za dnia są normalne miejsca siedzące, a dopiero na noc...
No dobrze, ale to gdzie mam siedzieć teraz, jak jest dzień?
Ty jesteś tutaj, masz 25, ja mam tutaj.
Aha, czyli mamy gdzie siedzieć.
Tak, tak, tak.
A torby?
No to...
A tam zobacz, nie, plecak nam się nie zmieści. Nie mamy gdzie plecaków w takim układzie.
No to nie, no to jest po prostu całe twoje, tak? Nie mam bladego pojęcia, jak to... Wydaje mi się, że jedna po prostu jest cała twoja, jedna jest cała moja.
Ale dwa są napisane.
Widzisz, po tej stronie dwa i po tej stronie dwa, a jedno na górze sypialniane. 25 jest sypialnia, 49 i 50 jest siedzenie.
Ja ci nie odpowiem na to.
Czyli tutaj nie jest sypialnia na dole.
Jest, bo to jest siedzenia po prostu on kładzie je. Zaraz je.
No absolutnie nie.
A ja ci mówię, że tak, bo to jest na pewno. Tutaj to się na pewno jakoś kładzie. Wiesz?
A to?
O, widzisz, tutaj podnosisz do góry. To się jakoś kładzie. To zobaczymy dopiero.
No dobra.
Będziemy eksperymentować.
<laughs> Niespodzianka.
Generalnie wygląda to super, jeżeli się wybierze dolne siedzenia.
Tak to byśmy sobie siedzieli na dole.
W zasadzie jedyna blokada to są te pasy.
Mariusz, to jest tylko jedna noc.
No ja wiem, ja wiem.
Gorzej spaliśmy.
Wyciągnąć się można, ale no trzeba uważać na bagaże. Nie ma okna. Więc gdyby ktoś kiedyś w Tajlandii jechał pociągiem, naprawdę tak jak my z Bangkoku aż do granicy z Malezją, no to jednak proponuję, że różnica niby 100 batów to jest raptem 15, Boże, 12 zł. Problem polega na tym, że jakby trochę taki największy z jednej strony błąd, z drugiej strony pewne zbiegi okoliczności sprawiły, że dzisiaj po prostu bilety kupuje się w tym samym dniu, w którym się wyjeżdża. Nie można ich kupić wcześniej. To jest bardzo ważne. Nie, bilety się kupuje w tym dniu, w którym się wyjeżdża. Więc zamiast tak naprawdę na lotnisku pojawić się o 7 rano i od razu kupić bilety, to pojawiłem się o godzinie 11 prawie, bo żadnego problemu z biletami nie będzie na miejsca w wagonie sypialnianym. No i w zasadzie okej, no zgodzę się, tak? Tylko że no chcieliśmy dolne. Okazało się, że już dołów nigdzie nie ma, wszystkie są powykupywane. A góra nie wygląda zapewne, choć że jest solidna. No ale zobaczymy, zobaczymy. Pościel jest czysta, pan przychodzi. Mamy koc, prześcieradło, jest miękko, nie jest na dechach. Jest taki, nie dosyć, że jakby śpimy na siedzeniach, to jeszcze dostaliśmy takie poduszki, na których jakby leżymy, taką poduchę. O, tam pokażę. Takie coś. Więc no wygląda to dobrze, gdyby nie to, że ani tu jak usiąść, gdzie na dole jest bardzo dużo miejsca, plecak mógłby spokojnie stać, bo tam no, i okno jest i no w ogóle no, nawet nie ma żadnego porównania. No ale cóż, no człowiek się uczy na błędach i żeby nikt tych akurat takich błędów nie popełnił jak my, mimo że i tak jest luksusowo.